Cześć miśki, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu noworocznym. Zaczynamy, drogie lwy. Tak jak już wspominałam, zalaliście mnie masą zapytań o horoskopy na nowy rok. <laughs> A ja mam też bardzo dużo pracy, jak wiecie, pracuję dla dwóch szkół oraz wieczorami mam taroty. Dlatego też te czytania są troszeczkę w późniejszym czasie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Kochani, tak jak ja zwykle nie komentuję jakichś przykrych komentarzy, które znajdują się w moim kanale, tak teraz stwierdziłam, że coś powiem, bo jednak jest to mój kanał. Ja część komentarzy usuwam, jeżeli uznaję, że są nie w porządku, a część komentarzy zostawiam, ale dzisiaj dostałam komentarz pod tytułem no pani była niezadowolona, że jeszcze nie ma koziorożca, i pani również wyraziła niezadowolenie, napisała mi, że muszę się nudzić, skoro nagrywam filmiki na Instagramie i że mam ADHD, to rozumiem, że chaotycznie, ale wiecie co, to jest tak słabe, kochani, to jest tak słabe. Po pierwsze, ja z tego kanału nie zarabiam na życie, moje mieszkanie się nie opłaci, rachunki się nie opłacą. Po drugie, zazwyczaj narzekają te osoby, które nigdy w życiu nie wykupiły u mnie żadnej usługi, bo ja mam klientów stałych od około 14 lat i oni wiedzą i znają moje umiejętności. A ten kanał prowadzę, bo chcę prowadzić, nie bo muszę. Więc no po prostu takie komentarze, kochani, zachowajcie dla siebie, a już mówienie, że mam ADHD, coś, co ja powiedziałam na zasadzie, może nie powinnam była tego mówić, bo to było raczej na zasadzie żartu, nie żartu, a teraz ktoś to wykorzystuje przeciwko mnie. Słuchajcie, nie, ja nie o takich subskrybujących proszę, więc jeżeli jest ta osoba jeszcze wśród moich subskrybujących, proszę o usunięcie się z tej listy, bo ja jednak liczę na jakość na tym kanale, nie pozwolę sobie na brzydkie komentarze, czy w stosunku do mnie, czy do innych komentujących. Ja rozumiem, że im większy ten kanał, tym więcej będzie tego negatywu, no tak niestety jest, ale ja na to się nie zgadzam i na to sobie nie pozwolę, po prostu. To tak wstępem, kochani, wstępem i lecimy, lecimy, kochani moi drodzy, lew. Piszcie mi, drogie lwiątka, co tam u Was słychać, jak się dzieje, jak się dzieje. Sprawdzimy sobie ogólnie wydarzenia w 2024 roku dla Was, jaka karta jest dla Was na ten rok, a później opowiem Wam każdy miesiąc poszczególnie, każdą energetykę miesiąca, dobra? Czekajcie, drogie lwy, brakuje mi kamienia prowadzącego, nie wiem czemu fiolet. Lwy potrzebują fioletu, uduchowienia, pójście dalej, w górę, słuchanie intuicji. No lwy, otaczajcie się kolorem fioletowym w tym roku. Zdecydowanie tak. Lew, lew, proszę o prowadzenie. Lew, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata dla osób słuchających mnie. Lew, proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata dla osób słuchających mnie. Lew. I zobaczmy, co najważniejszego dla lwa w tym roku, jakie wydarzenia, co się zadzieje. I karta ogólna, związki, single, praca, finanse, Do przekazu ogólnego. Energia ogólna to, ale też i księżyc, księżyc, single. Single, no proszę. Osoby w związkach, wieża. Praca, finanse na ten rok, dobrze. Do przekazu ogólnego. Arcykapłanka. Zobaczcie, jak to się wszystko zgadza, drogie lwy. Zobaczcie, nawet arcykapłankę macie tam, gdzie poczułam, że muszę wyjąć dla Was ten fioletowy kamień. Fioletowy kamień. Bardzo, bardzo rok intuicyjny, rok przemian takich duchowych, wchodzenia na ścieżki powołania swojej drogi duchowej. Bardzo, bardzo duże rozwinięcie w ogóle swojej intuicji, zaufania swojej intuicji. Bardzo dużo przekazów, drogie lwy, w tym roku Was czeka od osób ze świata duchowego, czyli od osób, które od Was odeszły. Bardzo dużo ważnych informacji czeka Was w snach. Najlepiej załóżcie sobie dziennik i zapisujcie w tym roku sny. Sny Wam będą bardzo wiele tutaj pomagać i karty pokazują, że dużo w tym roku, bo jak wiecie, to księżyc też się łączy z intuicją, to też jest przy arcykapłance, są jedne z dwóch moich ulubionych kart, mimo tego, że karta księżyca w tarocie nie jest prostą kartą i ten rok, drogie lwy, nie będzie dla Was prosty. To nie chodzi o to, że ten rok będzie ładny, prosty i fajowy. Tutaj w tym roku czeka Was bardzo dużo przemyśleń, dużo wątpliwości dotyczących Was samych, ale też Waszej drogi życia, dotyczących Waszej religii, Waszych przekonań, Waszych duchowości. I ja mam wrażenie, że lwy wchodzą na ścieżkę nową powołania odnośnie właśnie samych siebie, obrazu samych siebie, ale również ścieżki przekonań i duchowości. To będzie rok przemiany takiej duchowej, ale też co za tym idzie dużo wątpliwości również dotyczących osób, które Was otaczają w najbliższych relacjach. Partner, partnerka, przyjaciel, przyjaciółka, rodzina. Będziecie zastanawiać się mocno nad tymi relacjami, które będą Was otaczać. Możliwe, że dokonacie pewnych zmian, jeśli chodzi o te relacje w tym roku, drogie lwy. Także zwracajcie uwagę na głos swojej intuicji bardzo, bardzo w tym roku i do kwietnia, też mam pokazane w kartach, jakaś relacja ważna dla Was, tu mi się jawi mężczyzna, się zakończy. Zakończa się ta relacja z racji tego, że ta osoba już nie będzie na tym samym poziomie, takim powiedziałabym, dążenia do tych samych wartości co wy i po prostu nie ma wyjścia, te wasze drogi muszą się gdzieś przerwać. Tak to karty pokazują. Natomiast dobrze, skupmy się teraz na singlach i zaraz sprawdzimy każdy miesiąc. Drogie moje single, co wy tutaj szalejecie? No do pełni szczęścia potrzeba wam kielicha. Do pełni szczęścia potrzeba wam kielicha. Dużo jest wokół was osób, dużo się wami osób interesuje. Wy się interesujecie dużą ilością osób.
Natomiast nie powiedziałabym, że to jest rok, który będzie sprzyjał założeniu trwałego związku. Dlaczego? Ponieważ lew ma ognistą tutaj energię, będzie przyciągał bardzo dużo osób, ciężko mu będzie się skupić na jednej osobie, z kimś się rozstanie, zaraz zacznie z kimś kolejnym, ktoś się pojawi, ktoś się nie pojawi. Ma tak naprawdę jakieś poranione serducho ten nasz lew. Może i ma stały, stabilny związek albo kogoś do tego stałego, stabilnego związku, ale nadal jest coś nieprzerobionego, lwy, co wy przerzucacie na kolejne osoby, na kolejną osobę z przeszłości i dlatego nie znajdujecie szczęścia, dlatego nie znajdujecie pełni szczęścia. Nie widzę też, żeby lwy w tym roku się gdzieś ustatkowały, ustabilizowały. Tutaj raczej karty pokazują, że lwy będą poszukiwały siebie, będą poszukiwały również tej bliskiej osoby, ale może się to okazać niesatysfakcjonujące do lwa. Zwłaszcza do maja będzie utrudniona, drogie lwy moje, komunikacja między wami a potencjalnymi partnerami, bo coś do maja was blokuje, tak energetycznie, w energetyce. Po maju może coś się ruszy i gdzieś rzeczywiście poznacie te osoby, z którymi fajnie będzie coś stworzyć, ale to potrwa czas. Musicie dać czas i jak już jesteście przekonani do jednej osoby, drogie lwy, to trzymać się tej jednej osoby, tak? Jeżeli chcemy konkretów, to sami musimy się zachowywać jak konkret, żeby to było jasne. Jeśli chodzi o osoby w związkach, no jejku, jejku! Co to za karty, drogie lwy? No co to za karty, no? No wieża, no wieża, no wiecie, co to znaczy wieża? No wieża w tarocie to znaczy, że coś się zmienia, coś się zmienia diametralnie, moje drogie lwy. Niestety to nie jest, jakby to powiedzieć, nie zawsze te zmiany są na lepsze. Tutaj zdecydowanie może w tym roku się dużo zadziać w związkach, coś może się zakończyć, coś może się po prostu diametralnie zmienić, ponieważ ktoś się czegoś dowie o swoim partnerze, jakaś wiadomość przyjdzie o twojej partnerce, czegoś się nie dopilnuje i przez to dom, relacje, układy rodzinne się zaburzą i przez to związek też ucierpi. No karty pokazują, że tam, gdzie długi czas trzeba było wprowadzić jakieś zmiany do związku, dlatego w tym roku związki mają wieżę. To jest tak zwana próba czasu od wszechświata dla Was. Czy przetrwa ten związek w tym roku, czy też nie. To nie chodzi o to, moi drodzy, żebyście się teraz dołowali. Absolutnie nie, tylko karty pokazują w tym roku, te wszystkie cienie wyjdą na wierzch w tym roku w tych związkach i trzeba będzie to przepracować. I albo Wy wyciągniecie z tego lekcję i będziecie przepracowywać na korzyść z Waszymi partnerami, no albo jednak nie dźwigniecie tego, nie będziecie chcieli tego dźwigać, nie każdy musi dźwigać jakieś trudne rzeczy i gdzieś te Wasze drogi się rozchodzą. Jeśli chodzi o pracę i finanse, moi drodzy, ale szalejecie, szalejecie lwy.
Trochę, co prawda, jesteście obciążeni, przeciążeni w tym roku. Macie wrażenie, że za długo, za późno i za dużo tych zadań wokół Was. Natomiast karty pokazują około 7 miesiąca, około lipca ruszacie do przodu, jeśli chodzi o Waszą karierę zawodową, finanse, gotówka. No jesteście w ogniu, lwy. Jesteście w tym roku w ogniu, po prostu trafia Wam się super oferta, jakaś super propozycja, koło lipca, sierpnia, wyjazd, cokolwiek to jest. Natomiast Wasza sytuacja materialna i taki status społeczny się bardzo, bardzo zmieni w tym roku na plus, na plus dla Was, moje drogie lwy. Tak to wygląda. Bądźcie w połączeniu z tą arcykapłanką. I teraz sprawdźmy sobie, moje drogie lwy, energetykę poszczególnych miesięcy. Sprawdzimy sobie tymi kartami, co ostatnio Wam recenzowałam na kanale. Także karty, które dostałam od jednej z wróżek tutaj w Londynie. Lecimy, lecimy. Energetyka poszczególnych miesięcy lew. Energetyka poszczególnych miesięcy lew. Proszę o prowadzenie. Energetyka poszczególnych miesięcy lew. Proszę o prowadzenie. Energetyka poszczególnych miesięcy lew. Proszę o prowadzenie. Rok 2024 rok. Jeszcze nie używałam tych kart do czytania komuś, słuchajcie. Także jesteście pierwsi, moje drogie lwy. Czujcie się po prostu fantastycznie z tą informacją. I lecim, lecim, lew, lew. Lecimy, lecimy, moje drogie lwy, lecimy. No i tak, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, ale super macie czerwiec, zaraz Wam powiem, wrzesień, październik, listopad, grudzień. No i ekstra. No, grudzień zamykacie rydwanem, zmianą, transformacją, a pod spodem mamy króla, króla, proszę bardzo. Dobra, kochane moje lwy, jeśli chodzi o styczeń, no ten styczeń jest taki, z jednej strony to jest Wasza energia, z jednej strony to jest Wasza energia, co prawda jesteście do dołu. Mam takie wrażenie, że taki byle jaki jest ten miesiąc. Nic takiego, miałoby się coś zadziać, mogłoby się coś zmienić, ale tak naprawdę nic się nie dzieje. Tak jakby lwy utknęły w takim poczekaniu. Nie wiem, jak to nazwać, jakieś poczekanie, jakaś niepewność dotycząca decyzji, ale też nic ważnego tutaj nie zmienia się, co lwy może troszeczkę wkurzać, że ten styczeń jest taki, no taki nijaki, po prostu byle jaki, tak bym powiedziała. No, jeśli chodzi o luty. Tutaj w lutym dużo będziecie, drogi lwy, pracowały ze swoimi wspomnieniami, uczuciami, związkami. Dużo będzie pracy właśnie jeśli chodzi o Wasze życie uczuciowe, ale również, drogie lwy, luty będzie sprzyjał kontaktom z dziećmi lub kontaktom z tym wewnętrznym dzieckiem, które macie w sobie, żeby uzdrowić to, co było na przykład no złe dla Was. To, co było takie niedobre, dobrze nie wpłynęło na Was jako dzieci, żebyście to dobrze, drogie lwy, zrozumiały. Tutaj będzie praca z Was samymi, ze sobą, jakby, tak bym powiedziała. Uzdrawianie części siebie, tak bym powiedziała. Natomiast rzeczywiście luty będzie się skupiał koło życia uczuciowego. Jeśli chodzi o marzec, słuchajcie, w marcu, uwaga, uwaga, jesteście w ogniu, drogie moje lwy. Uwaga na język, uwaga na język. Jak wiecie, piąteczka buław to jest typowa karta konfliktu, to jest typowa karta kłótni, nerwowość. Także w marcu po prostu trzymać, oddychać, medytować i jak najmniej plotkować, żeby po prostu no, ten konflikt się nie zadział. Aczkolwiek energia marca jest nerwowa, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o kwiecień, super. Kwiecień przecinacie, zaczynacie od nowa, zwłaszcza jeśli chodzi o taki rozwój intelektualny, o taką dalszą karierę zawodową, rozwój Was w przyszłości, drogie moje lwy. Wszystko w kwietniu się zadziewa pod Wasz rozwój na przyszłość. Bardzo dobrze, jeśli ktoś ma jakieś egzaminy, testy, cokolwiek będzie się starał zdobyć w kwietniu pod względem takiego rozwoju, to się powiedzie, uda. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o maj, proszę bardzo, ja kocham Eremitę, nie wiem, czy wiecie, już mówiłam. Kocham Eremitę, po prostu kocham Eremitę. Eremita to jedna z moich ukochańszych kart tarota, zaraz po arcykapłance i księżycu. Albo przed nimi, zależy, jaki mam humor. <laughs> W każdym razie maj, przeznaczenie, przeznaczenie, coś się w maju ważnego dzieje, kochane moje lwy. Jakaś wiadomość, jakaś relacja, kogoś spotykacie na swojej drodze. Coś się przeznaczeniowo dla Was zadziewa w maju. Również będzie to miesiąc, kiedy możecie czuć się osamotnione i opuszczone przez Waszych bliskich. Natomiast ten maj będzie Wam potrzebny. Potrzebny na oddech i potrzebny na zobaczenie, gdzie tak naprawdę dążycie, drogie lwy. Jeśli chodzi o czerwiec, no super. No czerwiec jest po prostu spełnienie marzeń, drogie lwy. Czerwiec jest super miesiącem. Jakieś marzenie Wam się spełnia. Jesteście gwiazdą dla kogoś. Sukces, podwyżka, wyjazd, podróż, miłość. Nie wiem, cokolwiek to będzie. Czerwiec pod hasłem gwiazdy. Świecicie, jesteście w centrum zainteresowania. Sukces, udany, przepiękny miesiąc, drogie lwy. Marzenie się spełnia. Jeśli chodzi o lipiec, lipiec taki śmaki, podobny do stycznia, nic wielkiego się nie zadziewa. Jakaś tutaj wiadomość o podróży może być, wiadomość o fajnym urlopie, energia po prostu podróży i podejmowania mniejszych decyzji, tak bym powiedziała.
Tutaj powiedziałam lipiec, teraz sierpień, no i w sierpniu zamykanie jakiejś drogi, zamykanie jakiejś drogi komuś lub czemuś. <clears throat> Kończenie czegoś, ale w sposób taki łagodny. Byliście na to przygotowani, przygotowane i kończycie coś w sierpniu tak łagodnie, łagodnie. No i tak ten sierpień tutaj wygląda. To jest też energia takiego odpoczynku, odpoczynku, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o wrzesień, proszę, proszę, mamy króla, jesteście w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, moje drogie lwy. No król tutaj siedzi na tronie i po prostu spływają pieniądze, wszystko się zgadza, materialnie stabilizuje się wasza sytuacja, mieszkaniowo, domowo, również jak najbardziej stabilizujecie się i otrzymujecie to, o co prosiliście wszechświat. Październik. W październiku jakieś tutaj relacje mogą zostać zawieszone. Ktoś może się długo nie odzywać. Jakiś tutaj kontakt z osobą z przeszłości, który zakończy się po prostu, no zakończy się po prostu końcem, jakkolwiek to nie brzmi. Odcięcie się od relacji, które nie służą. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o listopad, przepiękna karta cesarzowej, to się nazywa kartą macierzyństwa, spełnienia kobiecości. Bardzo dużo pięknych spotkań może się zadziać w listopadzie z kobietami. Jeśli nie planujecie ciąży dziecka, to chodzi tutaj o taki dobrobyt, płodność, o wszystko, co dobre będzie Wam dane, drogie lwy. No i w grudniu, proszę, z takim butem <laughs> ruszają, drogie lwy, rydwan. Rydwan, transformacja jak nic, moje drogie lwy. No po prostu to, co się tutaj zadzieje, to, co się tutaj zadzieje, może się zadziać wszystko. Wyjedziecie, wyprowadzacie się, zmieniacie w ogóle partnera, podróżujecie. No dobra, może nie partnera, ale rzucacie pracę, wyjeżdżacie za granicę. Rydwan, transformacja się dokonuje, wchodzi Wam, tak jak mówiłam, bardzo ważny jest ten rok pod względem Waszej ścieżki rozwoju duchowym i dlatego może tak wiele zmian się zadzieje koło grudnia. Także tak, moje drogie lwy, cudowności, wspaniałości. Obserwujcie mnie na Instagramie, subskrybujcie mój kanał, piszcie do mnie, pod spodem macie dane do mnie do kontaktu i co, buziaczki, hej, pa, pa, a no, buziak, pa.